Panie, idź pan w chuj.
Dlaczego?
Zaległy marihuana.
Pani, jo tako staro jeszcze muszę łopatować.
Każdy z nas w życiu zna takiego umysłowego dziada, który cały czas narzeka na świat. Myśli, że zawsze ma rację, a jedyne, o czym może wypowiedzieć się pozytywnie, to te stare, dobre czasy. Nikt nie lubi takich ludzi. Niezależnie, czy mają 20, 40 czy 60 lat. Ale co jeżeli powiem ci, że prawdopodobnie też się nim staniesz? Albo co gorsza, już nim jesteś. Jeżeli chcesz to sprawdzić, to w tym filmie przygotowałem badanie, które sprawdzi to dokładnie. Tworząc ten film chciałem znaleźć dziada idealnego. Takiego, na którego jak już spojrzysz, wiesz, że zaraz wyciągnie asa z rękawa pod postacią kiedyś to było. Dlatego ubrałem się w mój najbardziej dziadowy outfit, wziąłem się do pracy i stworzyłem najpierw wzór, a później całe badanie, które sprawdza krok po kroku, czy jesteś dziadem. Test jest banalnie prosty. Mamy 4 sekcje, w każdej 5 stwierdzeń. Twoim zadaniem jest ocenić w skali od 1 do 5, jak bardzo zgadzasz się z danym zdaniem. A na koniec ja wyświetlę punktację, podliczysz punkty i tyle. W ten sposób dowiemy się, kto jest dziadem, a kto nie. Pierwsze 5 pytań brzmi następująco. 1. Dzisiejszy świat zmierza w złą stronę. 2. Obecnej muzyki nie da się słuchać. 3. Kiedyś życie było prostsze. 4. Chciałbym urodzić się w innych czasach. I 5. Żyję w najlepszych czasach w historii. Ej, yo, siemanko, tu Karol z przyszłości. Chciałem tylko dodać, żebyście na wszystkie pytania odpowiadali tak, jak jest w schemacie, czyli czerwone to nie zgadzam się i tam zielone to zgadzam się jak najbardziej. A punkty podliczajcie w sposób, jakie są wyświetlone na ekranie. Wiem, że tak nie robi się tego testu, ale po prostu liczcie punkty, czyli tam, gdzie jest 5 w waszej odpowiedzi to bierzecie 5, tam, gdzie jest ten i po prostu podliczacie to sobie, na końcu sumujecie i wszystko cacy. Buziaczki, pozdro. Możecie dodać sobie punkty, ale na spokojnie, bo na końcu powtórzymy to jeszcze raz, żebyście wszystko zebrali sobie do kupy. Prawdopodobnie każdy z Was domyślił się, że te pytania dotyczyły zamiłowania do starych czasów. Czyli pierwszego czynnika naszego równania dziada. Ciekawe, że prawie wszyscy popadamy w tą pułapkę i mówimy zdania w stylu: ach, ta podstawówka to była spoko. Chociaż tak naprawdę każdego dnia modliliśmy się o to, żeby zachorować i nie iść następnego dnia do szkoły i posiedzieć, pograć na kompie, a od ferii liczyliśmy dni do tego, kiedy będą wakacje, żeby wreszcie mieć wolne od szkoły. Więc czy przeszłość była fajna? Była. Może nawet była lepsza niż teraźniejszość. Ale skupiając się tylko na niej, mamy gwarancję tego, że nigdy nie będziemy szczęśliwi. Bo nigdy nie będziemy żyli tu i teraz, tylko będziemy żyli przeszłością, która już niestety minęła i teraz nie istnieje. To była pierwsza sekcja. Lecimy dalej z kolejną piątką pytań. Pytanie numer 1. Częściej wspieram niż krytykuję osoby mniej doświadczone ode mnie. 2. Młodzież powinna bardziej respektować starszych. 3. Jestem spokojny o przyszłość świata, bo zajmie się nim młodsze pokolenie.
4. Dzisiejsza młodzież jest naprawdę zdolna. I 5. Kiedy byłem młodszy, byłem bardziej dojrzały niż obecne dzieci. No więc, jaki jest drugi element wzoru? Oczywiście, pogarda w stronę młodszych. Nie znajdziemy prawowitego dziada, który nie narzeka na młodsze pokolenie, jakby nigdy nie był młodszy. W tym punkcie musimy zrozumieć jednak jedną rzecz. Każdy z nas jest narażony na to zjawisko już od najmłodszych lat, bo oczywistym jest, że starszym należy się szacunek i powinniśmy tą zasadę kultywować. Jednak bardzo często zapominamy o tym w drugą stronę, bo wychodzimy z założenia, że skoro młodsi muszą szanować nas, no to my nie musimy się im tym odwdzięczać. A to kompletna bzdura, bo musimy zrozumieć, że naszą odpowiedzialnością jako starsi ludzie jest nakierowywać młodszych ludzi na odpowiednią drogę, a nie poniżać ich i dewaluować. Więc miejmy to na uwadze. Ale teraz lecimy z następną piątką. 1. Od każdego człowieka można się czegoś nauczyć. 2. Regularnie staram się nabywać nowe umiejętności. 3. Nowe badania są bardziej wiarygodne od starych. 4. Robię rzeczy, których się boję, żeby przełamywać swoje słabości. 5. Jest wiele aspektów mojego życia, które wymagają poprawy. Mamy to? To lecimy dalej. Trzecia składowa wzoru też jest dość oczywista. Chodzi o niechęć do nauki. Większość z nas nie doświadczyła jeszcze tego w pełni, ale możemy to sobie wyobrazić, że rozwijamy się jako ludzie, rozwijamy się zawodowo i po pewnym czasie w życiu przyjdzie taki moment, w którym zaczniemy być doceniani i poważani w naszej dziedzinie. W tym momencie możesz zacząć zauważać, że jesteś naturalnie lepszy od innych osób, które robią to samo. Ale jest to bardzo groźny moment, bo możesz dojść do wniosku, że w sumie to już jestem w tej pozycji, w której powinienem być i nie muszę robić nic więcej, żeby na niej zostać. A prawda jest taka, że żeby iść do przodu, cały czas musimy wkraczać w nieznane i uczyć się tego, co nowe. Bo nadejdzie moment, że przyjdzie ktoś, kto będzie chciał nauczyć się tego, czego ty nie chcesz. A wtedy możemy się domyślić, co się stanie. I teraz ostatnie 5 pytań. 1. Podczas dyskusji liczy się tylko wygrana. 2. Moja intuicja zawsze podpowie mi najlepiej. 3. Jestem inteligentniejszy niż większość ludzi na świecie. 4. Podczas rozmowy z łatwością mogę przyznać rację drugiej osobie. 5. Kiedy czegoś nie wiem, pytam kogoś, kto zna się na tym lepiej. No, więc ostatnim puzzlem naszej układanki jest oczywiście bezwzględne przekonanie o swojej racji. Ten punkt jest prawdopodobnie najbardziej skomplikowany intelektualnie, ponieważ wymaga on tego, abyśmy sami podważali swoje przekonania. A to nie jest proste. Pomyślcie, każdy z nas musi ogarnąć, o co chodzi w tym świecie, wyrobić sobie opinie na różne tematy i tak ogólnie ustabilizować swój światopogląd. Ale niestety, nasz mózg ma tę przypadłość, że lubi być leniwy. I kiedy raz już sobie coś ustali, to nie za bardzo ma ochotę to zmieniać. I to jest właśnie ostatnia pułapka, która wprowadza nas na drogę umysłowego dziada. A więc przejdźmy do wyników testu. Na ekranie wyświetlam Wam jeszcze raz wszystkie pytania. Możecie sobie na spokojnie zatrzymać film, dodać wszystko i przejść dalej.
A oto punktacja najbardziej wiarygodnego badania XXI wieku. Jeżeli masz od 0 do 19 punktów, to nie umiesz liczyć, bo nie da się mieć mniej niż 20 punktów. Jeżeli jesteś w przedziale od 20 do 39 punktów, to szacun, jeżeli nie zmieniałeś odpowiedzi po czasie. Bo to oznacza, że twój umysł jest nieskalany dziadostwem. Jesteś wolny. Od 40 do 59 punktów to strefa neutralna. Diagnoza mówi, że wszystko z tobą ok. Wiadomo, jest pole do poprawy, ale nie masz się czym przejmować. Od 60 do 79 punktów zaczyna się niebezpieczna strefa. Prawdopodobnie czasem przychodzą ci myśli do głowy, że nie pasujesz do tych czasów. A twoja dusza lepiej odnalazłaby się wtedy, kiedy nawet nie żyłeś, ale jak słuchasz muzyki z tamtych lat, to jesteś przekonany, że było o niebo lepiej. W przedziale 80-89 prawdopodobnie nigdy w życiu nie posłuchałeś jeszcze zdania innej osoby, bo wiadomo, że tylko ty możesz mieć rację. Jest też spora szansa na to, że nigdy nie powiedziałeś nikomu, jak tak naprawdę czujesz się w środku. Może poza sytuacją, kiedy w piątkowy wieczór wypiłeś wystarczająco dużo, żeby powiedzieć nieznajomemu ziomkowi.
Siemano, tu Albert i mój braciszek Józef. Chcemy wam powiedzieć, że kochamy was wszystkich, zajebiście jest tutaj w Polsce.
Jeżeli masz od 90 do 100 punktów, to czapki z głów, ukłony. Stałeś się najprawdziwszym mistrzem w byciu dziadem. Jednak prawdopodobnie w niczym innym nie będziesz mistrzem, bo za bardzo zamknęło ci to głowę, ale doceniaj to, bo wiem, że włożyłeś w to bardzo dużo pracy. Możecie napisać swój wynik w komentarzu, ale jeszcze zanim to zrobicie, jest jedna ważna kwestia. Nie powiedziałem wam, że w równaniu jest jeszcze jedna zmienna, która może odwrócić wyniki do góry nogami. I jest nią wdzięczność. Bo kiedy zaczniemy patrzeć na świat przez pryzmat tego, ile mamy, a nie tego, co chcielibyśmy mieć i czego nam brakuje, to to wszystko, o czym dzisiaj mówiłem, zostanie przykryte i po czasie się naprawi. Serio, wdzięczność to praktycznie gwarancja satysfakcji i szczęścia w życiu. Nie nagrałem jeszcze na ten temat filmu, więc podlinkuję wam jeden fajny w opisie. Możecie sobie obczaić potem. I pamiętajcie, niezależnie od wieku, żeby cały czas otwierać swoją głowę. Dziad to tylko symbol, wiek tutaj nie ma żadnego znaczenia, a starsi ludzie są super i starajmy im się to pokazywać, kiedy tylko możemy. Mam nadzieję, że odmłodziliście się trochę po tym filmie. Trzymajcie się, pozdróweczki.